Jeszcze trochę niewyspany jestem.
Musisz spróbować, inaczej smakuje.
Tak?
Mhm. Dobre jest, ale...
Dzisiaj będziemy dekorowali biuro, to co ja lubię najbardziej, z jakim włosy tu odstają.
I będziesz układał meble, to co lubisz najbardziej.
To co lubię najbardziej robić. Składać meble, układać, takie zrobimy fajne. W ogóle zamówiłem takie super neony. Mam nadzieję, że przyjdą szybko. Naprawdę będą fajne. Mam nadzieję. W sensie na projektach wyglądały <laughs> fajne, a zobaczymy, jak będą wyglądały naprawdę.
Jestem już pod naszym biurem w centrum. Mogę to śmiało powiedzieć, pod naszym biurem. Dziś składamy meble. Ja właśnie poszłam po kanapki dla nas i dla Karo. I porobiliśmy rano naleśniki, ale były nie za dobre. I szybko musieliśmy wyjść z młodą. Także powiem wam, że pierwszy minus, na który natrafiliśmy, to jest parkowanie tutaj, wiadomo, centrum. Jest w sumie podobnie jak w Mediacrafcie, bo tam był Nowy Świat, więc tam też było ciężko stanąć. Teraz jesteśmy w samym centrum, w samym Śródmieściu, przy Kruczej, więc wiecie. Na szczęście mi się udało. Trzeba, wiecie co? Trzeba mieć cierpliwość i trzeba jeździć w kółko. O rety, Rossmann. Chyba muszę wejść po pieluchę później. Trzeba jeździć w kółko i patrzeć, kto wyjeżdża, kto wyjeżdża, kto wyjeżdża i trafić po prostu. Nasze. Zobaczcie, mówiłam, wór, wór. Jest wór, jest, Ewa, jest wór. Oczywiście wiecie, kto oglądał odcinek o shoperach, ten wie, o co chodzi. Tu jest zimno, nie?
Jest.
Cały czas. <laughs> Mój fachowiec składa szafkę.
Cześć, ale mi tutaj zasłoniłaś.
Przykro mi, Bigordi ci zasłoniło. Na razie mamy bałagan.
Podoba tutaj mój plan.
Tak, a to jest twój... Ej!
Oj, oj, oj.
A jakby to było ciężkie?
No to już by było po Isis.
Po nodze.
Oj, oj, oj.
Plan działania. Pan bez instrukcji nie umie?
No bez instrukcji w sumie robię. To już teraz musiałem rozłożyć.
Czekaj, muszę tu przejść. Mamy nasze torby, przynieśliśmy z domu. Plan jest taki, że tu będzie stał regał i tu będą nasze różne rzeczy ładnie wystawione, to zobaczycie. Tu jest szafka na dokumenty. Będziemy robić sortowanie. Fajna jest ta szafka. To już w ogóle wycofują z Ikei. Jak was interesuje, jest jeszcze czerwona. Kiedyś była niebieska i żółta, ale je wycofali. A szkoda, bo w ogóle widziałam kiedyś były takie aranżacje pokojów nastolatków i właśnie żółte i niebieskie były i to ładnie wyglądało.
Niebieskie w ogóle robi taki klimat.
O, proszę bardzo, dzwoni Daniel Pawlak.
O, muszę do niego zadzwonić, napisałem życzenia, ale... Dobrze, final piece. Może się uda ułożyć.
Ale spoko, ta ci poszła szybko.
Szybko idzie, nie?
No.
Z drugiej strony też.
Chcieliśmy taką szafkę, żeby dało się na niej kwiatki postawić i żeby była bardzo pojemna na segregatory.
Zobacz, jak ładnie jest.
Bo inne w ogóle były takie beznadziejne albo były bez zamykania.
Spoko jest. Tam się coś zagina?
A to jest naprawdę spoko.
Nie, one się wklikują.
Nie wiem.
Nie zagina się tutaj nic?
Nie, ona już wskoczyła.
A wklikuje się. A tam pod spodem przewodem można, to jest w ogóle super maszyna. Boże, Karolina, spokojnie, bo to jest ciężkie.
No chciałam pokazać. Chciałam pokazać. Nie jest ciężkie.
Witam sąsiadów, cześć.
Cześć.
Witamy.
Córka was spoziera po prostu
Z internetu.
Tak, no to fajnie, miło.
tak. Więc ja byłem przekonany, że ona was zna, bo tak właśnie wczoraj widziałem, że się wprowadzacie.
Fajnie.
Bardzo wam to będzie dobrze. Także fajnie, miło was poznać. Do
Ciebie
Fajnie, fajnie,
zobaczenia.
również,
dzięki.
Trzymajcie.
dzięki.
Kiedy fachowiec zrobi na odwrót i się wścieka.
Ja zawsze tak mam, nie?
Zawsze Darek zamontuje na odwrót.
Coś, zawsze jest coś po prostu źle. Dobra, zakręcam jeszcze raz. Tu nóżki przechodzą przecież.
Nie wiem. To jest dół, na pewno to jest dół?
Normalnie, tak. Tak, bo tu nóżki przechodzą. Wiesz?
W ogóle dzisiaj jesteśmy twinning. Mamy te same buty.
Dobrze. Szafka skręcona jak na razie. Tu przyjdą przyciski z YouTube, jakieś kwiatki. Będzie fajnie to wyglądało. Jeszcze biurka później przestawimy. Tutaj jest szafeczka, jak widzicie, już się ładnie prezentuje. I fotel. Instaluję tu nawilżacz. Zaraz go włączę, muszę go najpierw rozkminić, ale będzie ładnie wyglądał. Zobacz, Karolina, tak będzie. Super, nie? Taka kulka. I też lampka działa, jako lampka. Zaraz pokażę. Ale najpierw się zajmę wypakowaniem słodyczy, żeby nikt tam przypadkiem w biurze nie schudł i żeby podjadał słodycze.
Darek złożył, słuchajcie, ty nagrywałeś jak składałeś? Nie nagrywałeś, tutaj złożył.
Troszkę nagrywałem, ale za dużo roboty było, żeby ten...
Tak, przyszły nasze, słuchajcie, odznaki, które trzeba wytrzeć.
Dokładnie.
Mamy cztery. Cztery nasze. Tutaj są, słuchajcie, nasze czasopisma różne. Ja jeszcze przyniosę tutaj moje modowe, bo brakuje mi tutaj moich modowych. Na pewno przyjdą też tu magazyny do czytania. To nieładnie wygląda. To trzeba zalepić z tyłu. To brzydko wygląda.
O co chodzi?
To.
No.
Mówiłam, że coś z tyłu <laughs> będzie brzydkiego.
Zakleję folię mam w domu.
Mhm.
Taką wiesz, matującą, tą mleczną. I przykleję to na koniec, tak napnę.
No, bo to tak nie za fajnie wygląda.
Tak. I napnę na te trzy części i się zaklei.
Kurde, Ikea, te wasze wykończenia z tyłu. Ech, słuchajcie, tutaj mamy tak. Tutaj mamy zbity <laughs> wazon. Kakus dzisiaj zbiła.
Zdarza się.
Nie szkodzi. <laughs> Mamy więcej w domu.
Dokładnie.
W końcu nasze dekoracje tutaj przyjdą i będziemy mogli zacząć je wykładać.
Pokaż właśnie, co tam mam.
Co my tu mamy? Słuchajcie.
Tu mamy tu właśnie zbitą, ale bo mamy te nasze świeczki LEDowe.
Nie, Marzena dzisiaj ma wolne. Ona jest na urlopie.
Kto ma wolne?
Marzena dzisiaj.
Tak, Marzeny dzisiaj nie ma.
Tak, nie odbieraj, nie dzwoń do niej.
Dobra, to jutro.
Marcin ci potem też.
Tu są nasze kwiaty, które były u mojej córki w pokoju, ale wiecie co? Stwierdziliśmy, że w biurze będą bardziej pasować. Do małej najwyżej kupimy żywe, tak jak pisaliście, także słuchamy waszych rad. I te z TK Maxa przyszły tutaj. To kupiłam już jakiś czas temu, już nie pamiętam, gdzie ja to kupiłam. Tutaj mamy taki wazon, który nigdy nie był używany. Tutaj z takich jeszcze rzeczy mamy tak. Taką oto klepsydrę dekoracyjną. Taki wazon, który kupiliśmy w chyba H&M-ie, ale nie pamiętam. Coś na LEDy. Tu mamy taką fajną tacę, którą też kupiłam w H&M Home albo w Zara Home. Darek chciał wczoraj kupić zegar, ale mówię, przecież mamy jakieś zegary. Takie jeszcze betonowe na biżuterię. Tu mamy jeszcze tak, mamy świeczki zapachowe, mamy taką małą sztalugę, którą dostałam przy okazji jakiejś akcji, świece, kaktusa i jeszcze jedną sztuczną roślinkę, która była w pokoju mojej córy, ale też postanowiliśmy, że ją przeniesiemy do biura. Kwiatki też mamy tutaj, słuchajcie, żywe. To jest akurat kaktus, chopka, ale mamy też właśnie te żywe kwiaty. To są akurat takie kwiaty, które nadają się i do półcienia, i do słońca, ale nie trzeba ich dużo podlewać. To są właśnie te kwiaty, co wczoraj kupiliśmy w Ikei, więc spoczko.
Tak.
Może być. To bym sobie, wiesz, ładowarę podpinała.
No.
No. I wiesz, od
Ogółem, tak jak tutaj większość biur, każdy ma wystawione swoje nagrody, swoje... O, super to wygląda.
No. Trzeba dołożę coś jeszcze.
No. Ładnie. Ale to bym chyba niżej bym wziął.
Niżej, niżej.
No tak, tak. Coś takiego, no, że tam jedna, tam jedna i tam jedna.
Właśnie sobie tak wiesz.
Spoko, fajnie.
Fajnie, fajnie. Nasza półka jest już coraz bardziej urządzona, pełna, zapełnia się.
Pełna.
Niestety tyłem do nas stoją nagrody, no ale niech widzą przyciski inni.
Te przyciski, no kur.
Darek chciał wczoraj Karolinie kupić zegar. Natomiast mówię, nie, nie kupuj, nie ma sensu. Znaleźliśmy w naszych zapasach zegar, więc przyszedł i tak do biura. Tak czy siak, to możesz wyrzucić, bo to instrukcja do tego. Także kochani, urządzamy się. Dzisiaj już biuro będzie wyglądało tak, jak powinno. Już tu jedna nasza fanka się znalazła w budynku, sąsiadka z firmy obok, więc bardzo nam miło, pozdrawiamy serdecznie.
Sąsiadka.
Bardzo fajnie, powoli się zapoznajemy z ludźmi, powoli ludzie wracają. Ale tak jak sąsiad mówił, że dużo osób zrezygnowało z biur, bo jednak wybuchła pandemia, to jest duży koszt, takie biuro to jest bardzo duży koszt. No, a my w pandemię wynajęliśmy biuro, więc wiecie, działamy w ogóle odwrotnie. Zaczęłam dzisiaj update'ować, słuchajcie, firmy, z którymi współpracujemy właśnie o naszym nowym adresie. Ten adres będzie niezmienny, nie wyprowadzamy się z tego biura, także adres jest zawsze pod filmami. Ci, którzy nas oglądają, mogą nam coś wysłać właśnie pod ten adres.
Najważniejsza rzecz przy remoncie. Pamiętacie to? To pamięta kalendarze adwentowe?
Twój ulubiony gadżet.
No. Także powiem wam, że tak, coraz więcej się dzieje, z czego ja się bardzo cieszę. Lubię, jak coś się dzieje. Którą mamy godzinę dokładnie? My zaraz na jakiś obiad? Chcecie iść czy ten?
Chcesz coś jeszcze zamówić, Kaku? Zamówimy chyba, nie?
No, ale ja to naprawdę coś mega małego, no.
Małego.
Darek, jak już wiecie, jak macie te terminy swoich wyjazdów, to wpisałbyś w kalendarz.
Wszystkie są wpisane.
Nie mam ich.
Mam nadzieję, że podoba wam się nasze biuro. Dajcie znać w komentarzach, jak to odbieracie. Wiecie, każdy youtuber inaczej <laughs> w innej przestrzeni działa. Jak wiecie, my nagrywamy w domu bardziej, czasami poza domem, ale głównie w domu jednak robimy nasze produkcje, mini produkcje. Ale potrzebujemy właśnie biura, żeby, wiecie, żeby mieć takie miejsce profesjonalne do spotkań, do współprac, do całej księgowości, do całej administracji w naszej firmie, dla naszych pracowników, bo będzie coraz większy zespół. Także biuro wygląda fajnie, może nie jest jakieś, wiecie, bardzo duże, ale mamy tutaj bardzo fajną społeczność w tym WeWorku. Trochę zwiedzamy, patrzymy, czym zajmują się nasi sąsiedzi, <laughs> googlujemy. Też w naszej aplikacji mamy podane właśnie, kto co robi, czym się zajmują te firmy. Jest większość firm informatycznych, marketingowych, więc w sumie nasz sektor. No i tak jak mówię, jak przechodziliśmy tą taką rozmowę kwalifikacyjną, powiedzmy, no to musieliśmy też powiedzieć, czym się zajmujemy, oczywiście. Uprzedziliśmy, że będziemy nagrywać tutaj. Także mamy tutaj bardzo fajną też przestrzeń do nagrywania. Będziemy tu przynosić też lampę. Miejsce jest, w razie czego z gośćmi będę nagrywać właśnie w biurze.
Trochę padnięci. Jeszcze paru rzeczy nie mamy, bo ja uważam, że przydałby się jeszcze jeden fotel, chociaż trochę zagraci miejsce, ale pewnie za jakiś czas przyjdzie kolejne biurko dla jeszcze jednej osoby i wtedy też miejsca troszkę zabraknie. Więc pomyślimy jeszcze, zobaczymy, jak to będzie. Tutaj sałatkę. A dziewczyny, co macie?
Ja mam takie, wiesz co, z tym, z kaszą.
A Karolina?
To co ty?
A, widzisz?
Bo jest promocja.
Czyli dobre.
Jeszcze nasze babeczki z wczorajszego otwarcia Darek robił. Z czym to są, Darek? Z cytryną i z solą, tak?
Cytryna, sól, masło i cukier puder.
No, bardzo fajne połączenie smaków. Siedzimy sobie i pijemy kawki, herbatki po lunchu. I słuchajcie, czytam przewodnik od rana, czytam przewodnik po trochu i sprawdzam, co to jest tu fajnie, bo tu w ogóle wszystko jest w aplikacji, ale sprawdzam, słuchajcie, co tutaj mamy w cenie. Jest fajne, bo każdy z nas dostał i no i się zapoznajemy. Miałam zamiar wziąć laptopa i trochę popracować i tam zrobić jakieś linki i tak dalej, ale składaliśmy meble, myślałam, że nam zejdzie cały dzień. W końcu go nie wzięłam, a mogłam wziąć. Także wcześniej będziemy musieli zaraz wrócić do domu i mam trochę jeszcze roboty.
Muszę jeszcze faktury popłacić.
No, faktury jakieś tam, coś tam, także będziemy niedługo wracać. Ale przyjemnie się siedzi i coraz więcej ludzi, słuchajcie, więc myślę, że powoli, powoli wrócą.
Ja, moi drodzy, w domu tutaj paczki PR-owe przyszły do biura dla Karoliny, ale to pewnie sama wam pokażę, może jutro już, nie Karolina? A teraz otworzymy moje paczki z West Winga. O wow, to Kalo się ucieszy z tego. O, do lodówki na zimne herbatki, zimne kawki. Bo Karo uwielbia to robić.
Uuu, piękne.
Mikser. Oczywiście wszystkie rzeczy Dariusz kupił na przecenie, jakbyście się pytali. Jeszcze udostępniałem wam kod i z moim kodem na pierwsze zakupy mieliście 100 zł zniżki. Co my tu jeszcze mamy? A to już nie pamiętam, już jakiś czas temu zamawiałem. Tu ze stali nierdzewnej rózga do wyciskania soków. To super jest bajer. I tu jest chyba misa. I dlaczego kupiłem tą białą misę? No powiem wam, że raz nam się natłukła czarna misa i Karolina raz robi jakieś ciasto czy coś i niestety ona się połamała, zbiła się już do końca. O wow. Ta będzie fajna, mam nadzieję. Mam nadzieję, że będzie też cała. Hop. Ale jaram się. Powiem, że naprawdę jaram się rzeczami do kuchni bardziej niż jakimiś ubraniami czy czymkolwiek innym. O! To jest piękne. Jakie to jest piękne. Biała misa, a cieszy oczy z porcelany. Przepiękna. Naprawdę. Ja. Ale super jest. Nie, no jest bajka. Poprzednia była czarna. Jak pamiętacie, zanim się zbiła. Teraz będzie biel. Biel i czerń. Sztos.